Idźcie Pana witajcie, a co macie, to dajcie.
Pójdźmy, pójdźmy z weselem do tego do Betlejem.
Hola, hola, pasterze z pola, hola, hola, pasterze z pola, pójdźcie przywitać Pana, padajcie na kolana, oddajcie mu swe dary, sercu przejmych ofiary.
Północ już była, gdy się zjawiła nad bliską doliną jasna łuna.
Którą zobaczywszy i zobaczywszy, krzyknął mocno Wojtek do Szymona.
Szymonie kochany, znak to niewidziany, że całe niebo goreje. Na braci zawołaj, niechaj wstawają, Kuba i Mikołaj niechaj wypędzają barany i safy, koźlęta i skopy zamknione.
Hej, dzień narodzenia Syna Jedynego, Ojca Przedwiecznego, Boga Prawdziwego. Wesoło śpiewajmy, chwałę Bogu dajmy.
Pójdźmy też i my przywitać Jezusa, Króla nad królami, uwielbić Chrystusa.
Na niebie niech chwała Bogu będzie trwała, a ludziom pokój na ziemi.
Panna porodziła niebieskie dzieciątko. W żłobie położyła małe pachlątko.
Pasterze śpiewają, na multankach grają.
Niebiesu obnażony, od nieba ciemnieje, na granice nieskończony. Zgardzony, okryty chwałą, śmiertelny król nad wiekami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Zgardzony, okryty chwałą, śmiertelny król nad wiekami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami.
Dziękujemy pasterzom za kolędowy pokłon. Jeszcze, jeszcze poprosimy ich, aby wręczyli małemu Jezusowi na ręce i świętego Józefa małego gołąbka, symbol pokoju.
Gdzie, Dzień Bożego Narodzenia, radość wszelkiego stworzenia. Ptaki w górę podlatują, Jezusowi przyśpiewują. Słowik zaczyna dyszkantem, szczygieł mu wtóruje altem. Szpak tenorem krzyknie czasem, a gołąbek gruchnie basem.
Moi drodzy, Jezus potrzebuje utulić tego gołębia, utulić do snu, aby ten gołąb, znak pokoju, zaistniał nad nami. Poleciał. Niech leci nad całą ziemią, w szczególny sposób tam, gdzie dzisiaj trwają niepokoje i wojny, aby on tam, lecąc nad tymi miejscami, rozsiał pokój Jezusowy, ten, który przyniósł na ziemię. Puść go do góry, niech leci. I niech tam pokój zaistnieje, który przynosi Jezus Chrystus ze sobą na ziemię. I posłuchajmy, co Maryja nam chce powiedzieć do nas wszystkich na ten cały rok, którzy przyszliśmy tutaj oddać za pasterzami pokłon Jezusowi.
Nowo dziecię, Tyś nam jedyną pociechą w świecie. Zmruż oczęta swoje, Tyś dziecię moje, modlitwa moja niech słyszy Cię. Anielskie chóry chwałę głoszą i pasterze Tobie dary noszą. Zmruż oczęta swoje, Tyś serce moje, modlitwa moja niech słyszy Cię.
Li, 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 laj, śliczne paniąteczko. Li, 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 laj, moje dzieciąteczko. Li, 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 laj, śliczne paniąteczko.
Wszystko stworzenie śpiewaj Panu swemu, połóż radości wielkiej w sercu jego.
Li, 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 laj, moje dzieciąteczko. Li, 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 laj, śliczne paniąteczko. Li, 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 laj, moje dzieciąteczko. Li, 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 laj, śliczne paniąteczko.
Módlcie się z nieba, śliczni aniołowie, śpiewajcie Panu niebiescy duchowie.
Li, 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 laj, mój wonny kwiateczku. Li, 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 laj, w ubogim żłóbeczku. Li, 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 laj, mój wonny kwiateczku. Li, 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 laj, w ubogim żłóbeczku.
Mędrcy jeszcze się pytają, jeszcze szukają, ale myślę, że teraz już wiedzą dokładnie, gdzie się narodził nowy król. Niech oddadzą mu pokłon.
Przed Maryją stają z połem, niosą Panu dary.
Dary przed Jezusem biją czołem, składają ofiary.
Trzykroć szczęśliwi królowie, któż wam nie zazdrości? Cóż my damy, kto nam powie, pałając
My damy pałając z miłości. Trzykroć szczęśliwi królowie, któż wam nie zazdrości. Cóż my damy, kto nam powie, pałając z miłości.
Moi drodzy, nowy rok wieży w jasełkach leży. A kto, kto? Dzieciątko małe, dajcie mu chwałę na ziemi. Leży dzieciątko jako jagniątko, a gdzie, gdzie? W Betlejem mieście, tam się pospieszcie znajdziecie. Królowie jadą wielką gromadą, a skąd, skąd? Od wschodu słońca, szukając końca zbawienia naszego. My również, moi drodzy, za tą piękną polską kolendą chcemy powiedzieć: ach, witaj Zbawco z dawna żądany, cztery tysiące lat wyglądany. Na Ciebie króle prorocy czekali, a Tyś tej nocy nam się objawił. Więc pójdźmy wszyscy do stajenki. Moi drodzy, przed Panem teraz będą kłaniać się królowie. Jako pierwszy ukłoni się Jezusowi afrykański król Baltazar. Więc zawołajmy tak, jak wołał przez całą drogę: Bóg się rodzi!
Moc truchleje.
Witaj, Jezu ukochany, od patriarchów czekany, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony.
Gloria, gloria, gloria in
Gloria, Gloria in excelsis Deo.
gloria, gloria, gloria
Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo.
in
Teraz się będzie kłaniał król Melchior, więc wołajmy: Chrystus się rodzi!
nas oswobodzi.
Witaj, dzieciąteczko w żłobie, wyznajemy Boga Tobie, coś się Tej nocy, byś nas wyrwał z szata mocy, kto się narodził tej nocy, byś nas wyrwał z szata mocy.
Gloria,
Gloria, Gloria,
Gloria,
in excelsis Deo.
Gloria,
Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo.
Gloria.
I jako ostatni podejdzie z szanownych gości król Kacper. Witaj, dzieciąteczko w żłobie!
Wyznajemy Boga w Tobie.
Witaj Jezu nam zjawiony, witaj dwakroć narodzony, raz Ojca przed wieków wiekiem, a teraz Pan i człowiekiem. Raz